Dzień dobry, witam państwa serdecznie na ceremonii podpisania umowy w sprawie automatycznej wymiany informacji w zakresie VAT. Naszym honorowym gościem jest dzisiaj Jego Ekscelencja, pan ambasador Republiki Słowackiej, pan Andrej Droba. Dzień dobry. Gospodarzem dzisiejszego wydarzenia jest minister finansów, funduszy i polityki regionalnej, pan Tadeusz Kościński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami także wiceminister finansów, pan Jan Sarnowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozwólcie państwo, że na początek oddam głos panu ministrowi Kościńskiemu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Ekscelencjo, panie ambasadorze, bardzo dziękuję, że pan przyjął zaproszenie, żebyśmy mogli tutaj razem podpisać tą umowę o automatycznej wymianie danych w dziedzinie VAT. Wiem, że to spotkanie to nasi przedstawiciele to negocjowali, dyskutowali przez wiele godzin i doszło do, mam nadzieję, dzisiaj do skutku, że możemy tą umowę podpisać. Luka VAT to jest i dla rządów Polski i Słowacji bardzo, bardzo ważne, żebyśmy walczyli i obniżyli tą lukę. Polska przez ostatnie 4-5 lat ma ogromne sukcesy w tej dziedzinie. Jeszcze w 2015 roku luka VAT była na poziomie 24,7%, a już w 2019 było na poziomie 9,7%, więc w ciągu tych 3-4 latach obniżyliśmy tą lukę o prawie 15%, co jest ewenement w Unii Europejskiej. <coughs> Zrobiliśmy to poprzez wdrażanie różnych tam mechanizmów, tak zwany pakiet paliwowy, gdzie konsekwencje dla oszukania w dziedzinie VAT-u to były bardzo, bardzo poważne. <clears throat> Jak również wdrożyliśmy tak zwany system STIR, który powodował, że mogliśmy mierzyć się płatności i faktury. <clears throat> Przepraszam. Więc bardzo dużo takich różnych działań, co spowodowało, że obniżyliśmy właśnie ten poziom. <clears throat> I myślę, że teraz możemy się dzielić naszą wiedzą i zapraszam, żebyśmy dzisiaj podpisali umowę.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę, panie ambasadorze.
Szanowny panie ministrze, szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo dziękuję za dobrą rozmowę, którą mieliśmy i bardzo się cieszę z dzisiejszej uroczystości. Jestem bardzo dumny, że naszym rządom udało się mimo pandemii wynegocjować tą umowę i że jej możemy podpisać. Myślę, że ona jest kolejnym konkretnym powodem bardzo dobrych, przyjacielskich, sąsiedzkich stosunków i relacji między naszymi państwami. Także bardzo dziękuję i pańskim ekspertom za wspaniałą współpracę ze słowackimi partnerami i dziękuję za zaproszenie. W odniesieniu do wyzwań, którym stawiamy czoła w sprawach międzynarodowego otoczenia gospodarczego, a w szczególności cyfryzacji i globalizacji gospodarki oraz nowych zmian strukturalnych i oczywiście obecnej sytuacji spowodowanej pandemią COVID-19, priorytetem stają się szanse na ożywienie i utrzymanie wzrostu gospodarczego oraz spójności społecznej. Wyzwania te widoczne są także w naszych systemach podatkowych, poddanych presji związanej z uchylaniem się od opodatkowania i nieuczciwymi praktykami podatkowymi. Kraje nie mogą już istnieć w odizolowanym środowisku, a wzajemne powiązanie wszystkich sfer otoczenia gospodarczego sprawiają, że konieczne stają się pewne wzajemne połączenia poszczególnych systemów podatkowych i ich ściśla współpraca. Głównym celem tej inicjatywy jest umocnienie naszej współpracy administracyjnej w różnych obszarach podatku VAT, takich jak na przykład dzielenie się najlepszymi praktykami oraz automatyczna wymiana danych i informacjami między naszymi administracjami podatkowymi. To służy przede wszystkim skutecznemu zwalczeniu poważnych oszustw transgranicznych związanych z VAT, a także automatyczna wymiana danych transgranicznych w oparciu o przepisy Unii Europejskiej w dziedzinie współpracy administracyjnej. Dlatego też bardzo się cieszę, że nasze wspólne wysiłki na rzecz wzmocnienia współpracy administracyjnej w zakresie VAT doprowadzili do pomyślnego końca i wynegocjowana umowa przyczyni się do skutecznego ściągania podatku VAT w naszych państwach. Wreszcie, biorąc pod uwagę bardzo dobre stosunki sąsiedzkie, które łączą nasze kraje, a także wspólny cel, jestem przekonany, że umowa o współpracy administracyjnej między Ministerstwem Finansów Republiki Słowackiej i Ministrem Finansów Rzeczypospolitej Polskiej o automatycznej wymianie informacji w zakresie podatku VAT jest bardzo ważna i przyniesie konkretne owoce. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę pan minister Sarnowski.
Przede wszystkim chciałbym raz jeszcze bardzo podziękować panu ambasadorowi za możliwość podpisania dzisiaj z nami tej umowy, szczególnie w tych trudnych okolicznościach covidowych. A jest to umowa bardzo ważna, ponieważ ma charakter całkowicie pionierski. Jest to dopiero trzecia umowa tego typu w Europie. Pozwala ona na to, żeby polska i słowacka administracja podatkowa automatycznie, już nie na wniosek, tylko bezpośrednio, automatycznie wymieniały się informacjami dotyczącymi przedsiębiorców działających w obrocie pomiędzy Polską a Słowacją oraz zawieranymi między nimi transakcjami. Kluczem do zmniejszenia luki VAT-owskiej, do efektywnego zwalczania przestępczości podatkowej jest zastosowanie nowych technologii. Przede wszystkim analiz big data oraz machine learningu. Polska analizuje teraz miesięcznie 100 milionów faktur wysyłanych przez przedsiębiorców właśnie poprzez te nowe, nowoczesne, technologiczne narzędzia. Teraz, pierwszy raz w historii, przy pomocy tych narzędzi analizowany będzie nie tylko obrót pomiędzy polskimi przedsiębiorcami działającymi na polskim rynku, ale również obrót, wymiana handlowa pomiędzy Polską a Słowacją. Podpisanie dzisiaj tej umowy pokazuje, że i Polska, i Słowacja chcą współpracować jeszcze bliżej i to znacznie bliżej niż wymagają tego przepisy Unii Europejskiej, że robimy o krok dalej i chcemy wspólnie tworzyć koalicję, która efektywnie dawać będzie opór przestępczości podatkowej. I tu musimy pamiętać, beneficjentami tej umowy są nie tylko finanse publiczne, które w ten sposób się wzmocnią, ale przede wszystkim uczciwi przedsiębiorcy działający w Polsce i na Słowacji, ci, którzy bez efektywnego działania administracji podatkowych obu krajów mieliby bardzo duże trudności i cały czas mają w konkurencji z podmiotami, które korzystając ze współpracy z oszustami podatkowymi albo nie płacąc podatków, tworzą dla nich po prostu nieuczciwą konkurencję. Raz jeszcze bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za te wystąpienia i proszę Państwa, przejdźmy teraz do kluczowego punktu dzisiejszej uroczystości. Zapraszam serdecznie do podpisania umowy. Zawarcie umowy to kolejny etap realizacji planu zacieśniania partnerstwa w zakresie poprawy efektywności zwalczania oszustw podatkowych, który zainicjował premier Mateusz Morawiecki. Dzisiejsza umowa jest podpisywana w trzech wersjach językowych. Ze strony polskiej umowę podpisuje pan minister finansów, funduszy i polityki regionalnej Tadeusz Kościński. Ze strony słowackiej umowę podpisuje jego ekscelencja ambasador Republiki Słowackiej pan Andrej Droba.
Formalności stało się zadość, umowa jest podpisana, w związku z tym zapraszam Państwa na uroczyste zdjęcie. Może być z umowami, tak. Dziękuję bardzo za uczestnictwo w dzisiejszej uroczystości. Dobrego dnia. Dziękuję bardzo.